Cześć, z tej strony ELZ. Dzisiaj zaprezentuję Wam grę World of Tanks na konsolę PlayStation cztery. Tak, na konsolę. Jest to pierwsza prezentacja gry na konsolę, którą miałem przyjemność y, zagrać. Tak prezentuje się główne menu World of Tanks na P S cztery. No, według mnie <laughs> prezentuje się no, lepiej niż na komputerze, powiedziałbym. No, poziom detali, jak i cała gra prezentuje się na naprawdę wysokim poziomie. No, można się tylko i wyłącznie przypatrzeć, jak to wygląda. Mam tutaj już kilka czołgów. Rozegrałem już y, trochę rozgrywek na tym koncie. No, gra się pojawiła już, już dawno, kilka miesięcy temu. Najpierw w wersji beta, w tej chwili już jest normalna, pełna wersja gry. Można bez problemu kupować y, <laughs> golda do niej, ewentualnie po prostu rozgrywać każdy mecz. No tutaj kilka czołgów już zrobiłem, są ulepszone, zaraz będę przechodził dalej do drzewek umiejętności. O właśnie. A więc tak, no jest y, amerykańskie drzewko. Tutaj y, przewijam, żeby jakoś było zobaczyć wszystkie możliwe czołgi. Po drzewku amerykańskim jest drzewko brytyjskie. Oczywiście no, jest mniej czołgów niż było to na pececie, no ale w ramach czasu z każdym kolejnym patchem, który wychodzi do, do tej gry Wargaming, no sukcesywnie zwiększa ilość czołgów, tak samo ilość map. Natomiast no, drzewko niemieckie, jak i amerykańskie jest bardzo mocno rozbudowane, tutaj brakuje chyba kilku linii, dosłownie, albo kilku czołgów. Tutaj nie, nie zwracałem na to uwagi. No i drzewko rosyjskie. No nie ma drzewka chińskiego, z tego co pamiętam. Są czołgi chińskie na P C. I chyba tam jeszcze czegoś brakowało. No w każdym bądź razie są, są cztery. Są cztery drzewka rozwoju. Mm. Ja, a drzewko właśnie, właśnie. Drzewko ulepszenia pojazdu. No tutaj jest zupełnie inaczej też niż na konsoli. Można sobie podgląd-, podglądnąć, y, szczegóły danego modułu. Tutaj kupuje się modułowo, nie kupuje się każdej części. Po prostu kupujemy moduł, za którego płacimy doświadczeniem i po prostu w tym module mamy broń, wieżyczkę, gąsienicę lub silnik. No mamy tutaj Hetzera. Możemy podglądać, jak to wygląda w Hetzerze, jak, jaki jest jego pancerz w szczegółach, jakie mamy moduły, sprzęt, wyposażenie, amunicję zainstalowaną. Można zmieniać w każdym bądź czasie, w każdym momencie można przeglądać, jakie są moduły i wyposażenia w innych czołgach. To jest bardzo przyjemnie rozwiązane, nie trzeba cały czas wychodzić z tego i wchodzić do każdego innego czołgu, wystarczy sobie po prostu przejechać. No modułów, no <sniffs> można kupić moduł za doświadczenie, tak samo było jak w wersji pecetowej, za doświadczenie zdobyte w pojeździe, ale za doświadczenie też ogólne. No tutaj jak widać spowoduje to odjęcie iluś tam punktów doświadczenia zdobytego na tym pojeździe.
Jako doświadczeniu jeszcze ogólnym. Ogólne doświadczenie można w każdym pojeździe wykorzystać, natomiast doświadczenie pojazdu jest przypisane tylko do tego pojazdu. Załoga, no troszeczkę inaczej też w wersji konsolowej wygląda. Ja, na P C to było bardziej rozwinięte, tutaj po prostu mamy załogę jako pojedynczą jednostkę, do której możemy dopisać zdolności specjalne, atuty, umiejętności. <laughs> Nie posiadam teraz żadnych z tych umiejętności, bo to trzeba naprawdę długo grać w tą grę. No, bardzo długi okres czasu zajmuje w ogóle wbicie kolejnych czołgów, a co dopiero, żeby umiejętności trzeba później przeszkalać załogę, żeby pozostała ona z umiejętnościami, no i trzeba za to też płacić, jeżeli chce się przetransportować załogę z jednego czołgu do drugiego. No wszystkie umiejętności i atuty są dosłownie takie same jak na wersji pecetowej, natomiast sprzęt eksploatacyjny, ym, tak, no można zwiększyć naboje, można sobie wybrać naboje. Oczywiście jeżeli ktoś płaci prawdziwymi <laughs> pieniędzmi i kupuje sobie golda, można kupić lepszy sprzęt eksploatacyjny, lepsze naboje, no ale tutaj nie mam, <laughs> nie mam zamiaru wydawać pieniędzy w tej chwili na to. Może później, może kiedyś. Wyposażenie owszem też można kupić, no nie będę kupował, bo do Hetzera, do tych low levelowych tierów to nie opłaca się żadnego wyposażenia kupować. Sprzęt eksploatacyjny już kupiłem właśnie apteczkę. No ale są też ciekawy motyw napisów, jakże kamuflaży, bardzo ładnie to wygląda. W czasie rzeczywistym wszystko jest zrobione. No, no, nie ma żadnych spowolnień, opóźnień, takich jak można zastać na komputerze. No, na komputerze według mnie, nawet jak się miało mocną jednostkę, to jednak no, wykorzystanie tylko i wyłącznie jednego rdzenia w grze, która już, już funkcjonuje kilka lat na rynku, to jest, to nie jest dobre rozwiązanie. No, ktoś miał i siódemkę, i piątkę i miał takie same wyniki, co osoba mająca zwykłego Pentiuma. No po prostu, no. A tutaj wszystkie, wszystkie emblematy, kategorie, wszystko, cała gra bazuje na tym, że jest zrobiona tylko i wyłącznie pod konsolę. Działa to naprawdę świetnie, nie ma żadnych spadków, dropów. No czasem wiadomo, doczytywania y, pewnych rzeczy występują, natomiast y, no, nie jest to spowodowane takim większym opóźnieniem, no, bo to po prostu nasze łącze, ewentualnie czasem się nie, nie dogra coś, bo to w czasie rzeczywistym y, ściągają się wszystkie aktualizacje, tak? W grupie operacji można sobie, to jest właśnie ciekawe, wybrać, hmm, mogę sobie wybrać, a w sumie nie. Statystyki są. Operację się, się wybiera, y, ma się na to kilka dni do zrobienia i wtedy się dostaje nagrodę w postaci punktów doświadczenia, ewentualnie czegoś innego. No złoto, no nie będę teraz kupował złota na potrzeby materiału, ale jak widać jest tutaj kilka opcji do kupna i wymiany.
Hmm. Jest tutaj jeszcze ciekawa opcja logów, które no, są rozwiązane w taki sposób, że się no, jednak musi to doczytać. Yy, po prostu co przyszło, jakieś nowe wiadomości, co kupiłem, co się stało, czy są jakieś powiadomienia w grze. To wyskakuje dość często, no i trzeba po prostu przewinąć, żeby być na bieżąco z informacjami. O, teraz jakoś coś mi dłużej wczytuje. No to się nic nie, nic się nie dzieje, bo to czasem się może tak zdarzyć. Ale poziom szczegółowości pojazdów, jak i samej rozgrywki, no, jest naprawdę na wysokim poziomie. No w porównaniu do, do wersji pecetowej to nie wiem nawet, czy, czy na maksymalnych ustawieniach można było tego dostrzec. No tutaj mamy fajny ekran ładowania się mapy. Można kilka fajnych szczegółów dowiedzieć się, jak ktoś jest laikiem w tego rodzaju grach. Ma się tutaj od razu podpowiedzi, nie trzeba szukać tego gdzieś. Losowo są wyświetlane. Można przełączać lewym analogiem bez problemu. Się można wszystkiego dowiedzieć, rozegrać trzy cztery bitwy i wszystko jest tutaj napisane, co jest dostępne w tej grze. No okej, już rozpoczynamy, no i no i czy to nie wygląda dobrze? Czy to nie wygląda po prostu dobrze? No ja nie chwalę tej gry, oczywiście ma swoje wady, no ale w tej chwili skupiając się tylko i wyłącznie na, ty, na aspekcie wizualnym, w porównaniu do wersji no, komputerowej, jest to naprawdę wow. Wszystko wygląda tak jak trzeba, nie ma tutaj żadnych spowolnień. Gdzie by tu jechać, gdzie by tu jechać? Mhm. Mhm. Tam będzie ciężko. No to jest właśnie mapa, można sobie ładnie też wciskając touchpada zobaczyć, co jest tutaj. Można się przełączać między graczami, wyciszyć danego gracza, bo tutaj często ludzie jak mówią, to można dostać zawrotów głowy. O, już się ktoś pojawił? Tak szybko? Nie, to ja tak długo stałem. Kontrolowanie pojazdu. No, myślałem, że na komputerze jest ciężko, jak pierwszy raz. Pierwszy raz... Yy, o, trafiony. Trafiony. O, zniszczony. Jeszcze jeden. Mhm. Bum. No cóż. Ym, jak to jest w kwestii kontroli pojazdu? Myślałem, że na komputerze, na strzałkach, <laughs> w klawiaturze, jak i na myszce, która naprawdę daje niezwykłą precyzję, po przesiadce na, na kontroler będzie tragedia. Po prostu myślałem, że będzie tragiczne sterowanie. Natomiast kiedy pierwsza raz odpaliłem tą grę, po prostu, no, intuicyjnie wszystko można było zrobić. No, lewym analogiem się celuje, prawym się jeździ, czy może na odwrót, już nie <laughs> pamiętam, ale po prostu coś, coś niesamowitego, że grę można było przerobić na, na, na pada i nie odczuło się zbytnio, zbytnio spadku umiejętności co, co do poruszania się myszką, jak i pojazdem. No oczywiście jest kwestia przyzwyczajenia, co, co później y, wszystko przychodzi z czasem, ale tutaj nawet nie trzeba było długo patrzeć. O, tutaj się jakoś wywinąłeś. Wyjedź jeszcze trochę. O, tak, właśnie, właśnie, ale mu mało H P zostało. No cóż, nieistotne, nieistotne. No jak na razie to trochę, trochę wygrywamy, mamy przewagę siedem do czterech.
Co tam jeszcze jeżdżą, coś tam drużyna. O, to jest właśnie, można sobie wybrać y, różne kontekstowe y, rzeczy, są, jest strategiczne, są domyślne i socjalne. To jest bardzo fajnie to rozwiązane, po prostu trzyma się R, L jeden albo R jeden i można sobie przełączyć, zatwierdzić X-em i już wiadomo, o co chodzi. Mhm, tutaj ja się tak rozgadałem, a ciekawe, czy go trafię. Ho, nie, nie dam rady. Nie, nie ma sensu. Jeszcze pewien aspekt y, sterowania. No, y, wszystko da się przyzwyczaić, ale to nie jest takie toporne. Bardzo łatwo można tutaj się... O, nie, nie trafiłem. Bardzo łatwo można się rozeznać w sterowaniu, jak i po prostu no, przełączaniu różnymi rzeczami, jak i odpalanie różnych nabojów. No jest to po prostu kilka kliknięć, wszystko jest w napadzie, jest fajnie, świetnie i w ogóle. No nie powiem, no precyzja na myszce no, jest nieoceniona. Ale, ale no gra jest naprawdę fajnie zrobiona. Tutaj sobie jeżdżą te pojazdy, ja nie wiem, co zrobić. Mhm. Ale sam aspekt graficzny, jak i rozgrywki. No, nie doświadczyłem jakichś dużych lagów, mimo że, no wiadomo, internet może przysporzyć różne figle. Ale ta gra po prostu wygląda, no, dobrze, no nawet strzały i efekty po prostu są to tak, jakbym na komputerze ustawił ustawienia maksymalne. Ja rozumiem, że materiał jest teraz w gorszej jakości niż to, co możemy doznać na telewizorze, bo jest nagrany w siedemset dwadzieścia p oryginalnie z konsoli. Ale, ale no i tak jest, i tak jest wow, według mnie. Odpalić to tak w mniejszym oknie, żeby jakoś było widać i, i wszystko jest bardzo ładnie, szczegółowość, jak i rozdzielczość jest pięknie zeskalowane. No już, już to za-, już jest remis, o, już jest, już lekką przewagę mamy. Kilka czołgów przewagi. Coś mi się wydaje, że to nie będzie dobre, że ja tak tu jadę. Artyleria strasznie daje popalić wroga. My mamy jedną, oni mają trzy arty. Ciekawe, czy dostrzelę? O, daleko jestem, a nie dostrzelę nawet. Nie ma, nie ma co się patrzeć. Nie ma co. Na co ja tu stoję? Nie, nikogo nie ma. No ale efekty świetlne są, no. No, na co najmniej bardzo dobrym poziomie. <laughs> Nie no, ja osobiście byłem w szoku, jak, jak sobie rozegrałem pierwszą bitwę World of Tanks. <clears throat> Właśnie na konsoli, bo na komputerze zawsze tak średnio, średnio, średnio niskie, a tutaj na konsoli jak się po prostu odpali coś i nie grzebie się w ustawieniach, no to coś fajnego. Jest trzy czołgi do ich pięciu. No coś tak myślę, że to nie będzie dobre, to nie będzie dobra bitwa. Trzeba się będzie wycofać. No definitywnie, jak zostaliśmy we trójkę jeszcze dwa niszczyciele plus artyleria, to nie ma co raszować, zwłaszcza że oni mają lekki czołg, niszczyciela i trzy, trzy artylerie. No jest to, jest to zdecydowana przewaga. Hmm, hmm, hmm.
Co by tu cofać się właśnie. No, ziomek. Czemu ty tam dalej stoisz? Mhm. Ciekawe, czy ta artyleria żyje? Ten koleś jakoś strzela, nie strzela? Sam już nie wiem. O! No, ktoś jest. Mhm. Szybko na wzgórza i jakoś to opanować, bo to, to nic z tego nie będzie, no. Trzeba się jakoś tym zająć. Szybko, szybko. Jezu, ale muł. No to jest już lepszony prawie na fulla czołg, ale... No mimo wszystko. Ale strasznie dobry jest ten Marder, fajnie się strzela. Ojej, blisko, blisko. Za krzaczkami sobie poczekamy. Skampimy się. Hmm, no by mnie nikt nie widział. Jeden hit z arty i po mnie. Ty ziomek, ale gdzie, gdzie, gdzie ty? Mordo, gdzie ty? Tam jest, tam są goście. No dobra, no. Wszyscy mogą rozegrać bitwę, tak? No na low tierach jest to tragedia, bo mogą osoby po prostu wziąć dwa mecze rozegrać, bo to są takie poziomy i od razu wejść do bitwy. No jeszcze mogą nie kumać co i jak. Natomiast jakbym zagrał na wyższym tierze, piątym, szóstym, no <laughs> piąty tier może nie jest taki wysoki, ale szósty, siódmy tier to już tam każdy zwraca uwagę na to, co, co zrobić i... i... Oj, oj, oj. No zostałem oflankowany po prostu. Po prostu, no, no cóż, no ta, takie życie. Nic z tym nie zrobisz, no, nie prześcigniesz, no. Dobry mecz byłby, no ale przeciwnik okazał się lepszy, tak, no nie można zawsze wygrywać. No ty ziomek, właśnie, właśnie ty. I ty też arty, no nie wiem, no, ci goście w ogóle nie rozumieją chyba, na czym rzecz polega, że nam przejmują bazę. No ciekawe, co on wykmini. No przeżył, ledwo, ledwo. Wow, przeżył hit z arty, arta przeżyła artę. Nie, nie wyjeżdżaj, nie, wyje-, nie wyjeżdżaj, ziomek, nie wyjeżdżaj. On cię zniszczy. Ech, to było do przewidzenia. No cóż, wróćmy do garażu, no co będziemy patrzeć, już wiadomo, że przegrana. Ale pokrótce w tej prezentacji, no tak wygląda World of Tanks na konsolę PlayStation cztery, no. Bardzo, bardzo fajnie się w to gra. Gra jest oczywiście za darmo. Można sobie dokupić oczywiście za prawdziwe pieniążki do ładowania i mieć tą przewagę. Ewentualnie po prostu skiny, ewentualnie naboje kupować, czołgi premium. Tak samo jak w wersji pecetowej. Ale no cóż. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli się podobało, lajkuj, subskrybuj, komentuj i cześć!